Punkt selektywnej zbiórki odpadów powstał w Chrzanowie blisko rok temu. Jego funkcjonowanie nakazuje tzw. ustawa śmieciowa. Z założenia do tych miejsc mieszkańcy mogą przywozić bezpłatnie zostawiać posegregowane odpady komunalne oraz wszystkie rodzaje odpadów problemowych, takich jak wielkogabarytowe, np. meble, sprzęt AGD, odpady niebezpieczne, jak leki, chemikalia oraz wszelkie odpady rozbiórkowe, w tym gruz. Tak mówią przepisy. Życie pokazało, że niewielu mieszkańców z tych możliwości korzysta. Ostatnio chrzanowski PSZOK kontrolowała Komisja Ochrony Środowiska działająca przy Radzie Miejskiej. Jak się okazało, nie bardzo było co kontrolować.
Dzisiaj z tego, cośmy się dowiedzieli, było posprzątane jest tutaj, poukładane wszystko jest w tych pojemniki, czy pojemniki są opróżnione. Na pewno jest to dla mieszkańców no, coś ważnego, ale z tego, co też dowiadujemy się, nie wszyscy mieszkańcy może wiedzą o tym, czy nie wiedzą i nie oddają tych rzeczy, czyli jest on taki chyba mało rozpowszechniony, ten PSZOK.
Do PSZOK-u trafiają pojedyncze rzeczy. Jak na razie nie zdarzyło się, by ktoś oddał tu substancje niebezpieczne. Jeśli już, to mieszkańcy przywożą odpady wielkogabarytowe. MZGK, na zlecenie którego działa punkt, otrzymuje comiesięczne raporty na ten temat. Jak przyznaje szef związku, jak na razie lista zostawianych tu odpadów nie jest długa.
Możemy tyle potwierdzić, rzeczywiście te ilości są niewielkie, no nie ma co oszukiwać, że tych odpadów tam trafia niedużo, aczkolwiek coraz więcej. Od początku to kształtuje się w przeciągu tego roku tak, że na początku było zupełnie praktycznie od braku zainteresowania, dzisiaj to zainteresowanie częściowo wzrosło, więc te odpady tam coraz częściej trafiają.
Chrzanowski PSZOK prowadzą usługi komunalne z Trzebini. Firma otrzymuje od Międzygminnego Związku Komunalnego Gospodarka Komunalna comiesięczny ryczałt w wysokości 10 tysięcy złotych. Kwota jest stała bez względu na ilość przywiezionych odpadów. Dlatego szef związku zachęca mieszkańców do korzystania z tego punktu.
To wszystko, co na co dzień produkujemy, co nie jest zbierane, tak jak wielkogabarytowe odpady w częstszym układzie, bo w przypadku domów jednorodzinnych u nas to jest raz na pół roku, więc jeżeli ktoś ma chęć i potrzebę pozbyć się tego poza harmonogramem, może to w każdym momencie przywieźć do punktu selektywnej zbiórki i tam to zdeponować.
Punkt selektywnej zbiórki odpadów czynny jest 6 dni w tygodniu, także w soboty. Mieści się na osiedlu Kąty na terenie byłej kopalni Matylda. Dokładne godziny otwarcia punktu można znaleźć na stronie internetowej Międzygminnego Związku Gospodarka Komunalna. Warto pamiętać, że oddając odpady do PSZOK-u trzeba wylegitymować się dowodem osobistym i mieć potwierdzenie uiszczenia opłaty za wywóz śmieci z MZGK.